Cześć, dzień dobry we wietrznym Szumilesie. Obiecałem, więc nagrywam taki filmik porównujący obydwa ściółkowania, które jakiś czas temu zrobiliśmy. Był taki filmik chyba wielkie ściółkowanie, agrowłóknina tam kontra słoma i kartony, czy jakoś tak, no tak, jakoś takoś się nazywał. Mija mniej więcej pół roku od tego czasu chyba, jak żeśmy to wyściółkowali. Powinno być to dłużej jeszcze, że tak powiem, poleżeć sobie, ale no, porównujemy już, bo niedługo będziemy chcieli korzystać z tych miejsc, które zostały wyściółkowane, dlatego porównuję. Patrzę na to, co my użyliśmy i w naszym przypadku jak to wygląda. Może u Was, jak użyjecie innego materiału czy w inny sposób, będzie zupełnie odwrotnie. Chcę po prostu tylko podkreślić to, jak to wygląda u nas i tyle. A więc jakby ktoś nie wiedział, nie oglądał tamtego filmu, tak ściętą trawę wyściółkowaliśmy agrowłókniną. To jest chyba, nie wiem, to chyba 50 jest. I tutaj najpierw poszła tektura, kartony rozkładane i słoma. Porównuję, teraz powiem coś złego na temat tamtej metody. Powiem dlaczego. Aha, jeśli chodzi o koszta, tak będę mówił może nieładnie, nieskładnie, ale tak mi się przypomina. Koszta podejrzewam, że są mniej więcej podobne, bo możemy ozdobić tekturę za darmo, ale słomę to już tak kiepsko trzeba by kupić, pewnie z 10 kostek nam zeszło, każda z 5 zł, czyli tam 4, no to trochę też tam jakieś pieniądze kosztują, agrowłóknina też kosztuje, żeby kupić, także nie wiem, tak naprawdę nie obliczałem, która metoda jest droższa, no może tam troszeczkę taniej jest, bo ale to znowu mniejszy obszar, także myślę, że cenowo wychodzi na to samo. Jeśli chodzi tutaj o agrowłókninę i słomę, no to mamy takie porównanie, że na pewno tamto jest bardziej izolacyjne, to znaczy bardziej trzyma temperaturę ziemi, która już jest nagrzana, ale też latem, znaczy wiosną właściwie, jak już się ciepło robi, to po zimie też trudniej nagrzać się ziemi w tej metodzie, no bo słoma jako taki, można by rzec, w połączeniu z powietrzem izolator uniemożliwia troszeczkę nagrzanie się tej ziemi, a tutaj jeszcze wzmaga nagrzanie, no bo to jest czarne, więc promienie słońca łapie. Jeśli chodzi o agrowłókninę, to powiem Wam szczerze, że 2 tygodnie po wyłożeniu tego miałem ochotę to zerwać w cholerę i wyrzucić do śmietnika, dlatego że wszystko nam pozwiewało. To jest o, tam takie szpileczki łapane było. Wszystko nam powyrywało, może jak znajdę to zdjęcie Wam pokażę. Totalnie wszystko nam powyrywało. Miałem obawy co do słomy, że to słoma tak z kartonami pofrunie, a to właśnie to pofrunęło, rozwaliło się. Agnieszka wzięła na ambicje <laughs> i poprzynosiła kamień i poukładała. Za jakiś miesiąc wszystko znowu fruwało. Ja to poprawiłem, ona chyba z 4 czy 5 razy żeśmy to poprawiali, bo po prostu co tutaj zajrzałem, to Niestety wszystko było pozwiewane, więc to mi się bardzo nie podoba. Te szpilki to można sobie w tyłek wsadzić i pogrzebać nimi, a nie do ziemi, zwłaszcza takie jak my mamy piaszczystą. Niby wbijały się mocno, ale i tak wszystko wyskakuje bez żadnego problemu. To jest powierzchnia duża, jak podwieje, to wszystko frunie i nic z tego nie ma. Dlatego to jest taka wada, która mi się bardzo nie podoba i trzeba by było zadbać o to, żeby no zwyczajnie to było jakoś mocno tutaj przywalone, może nie wiem, ziemi trochę obsypać, czy więcej tych kamieni, szpilki, kamienie, ziemia może już by dała radę. Jeśli chodzi o słomę i kartony, to tu się nic kompletnie nie stało. Tak jak to żeśmy położyli, tak leży. W ogóle nie poprawialiśmy tutaj niczego, a dookoła słomy to jest raptem tyle, co ja przy ściółkowaniu tego rozrzuciłem przypadkowo. I tu naprawdę jestem zaskoczony tym, że w ogóle nic nam nie podwiało, a naprawdę wiatr u nas no hula w sezonie jesiennym czy wiosennym bardzo, bardzo nam przeszkadza w różnych rzeczach. Także jeśli chodzi o takie trwałość, że tak powiem, takiego zjawiska, to tutaj zdecydowanie wygrywa słoma z kartonami, agrowłóknina u nas. Ja zawsze podkreślam, u nas, tak? Bo może ktoś ma lepsze kołki, lepszą agrowłókninę czy agrotkaninę i u niego to będzie wyglądało lepiej, ale mnie to strasznie wkurzyło i miałem ochotę z tego zrezygnować i tylko Agnieszka jest powodem, dlaczego tutaj to dalej prosperuje, że tak powiem, a ja już się chciałem tego pozbyć dawno. To, co teraz powinniśmy z tym materiałem całym zrobić, to też znowu moim zdaniem wygrywa tu słoma i te tektury. Dlaczego? My nie musimy z tym materiałem nic robić. Możemy go po prostu rozgarnąć troszeczkę i w nim sadzić. Tak? Zaraz wam pokażę tam, co się dzieje pod spodem. Możemy w tym sadzić. Nie musimy tego się pozbywać. To jest materia organiczna, która dodatkowo nam też użyźnia tę glebę. Nie musimy jej tutaj zabierać stąd. Na pewno lepiej też chroni przed parowaniem wody, bo jednak jest to grubsza warstwa i agrowłóknina no, też oczywiście przepuszcza wodę w jedną czy w drugą stronę, ograniczając też parowanie, ale myślę, że trochę jednak gorzej i nie trzyma przede wszystkim wilgoci, a tu widzimy, że słoma trzyma, możemy się jej pozbyć. O, tu jakieś resztki gliny jeszcze, bo to taka była słoma nieraz pomieszana lekko, lekko z gliną. Więc jakby to mi się bardziej podoba, bo ja mogę tutaj to porozgarniać. Ewentualnie jakbym już się bardzo chciał tego pozbyć, to pozbywam się na kompost, czy do innych gdzieś grządek, do ściółkowania. Mam co z tym materiałem zrobić. Tam, no albo robimy dziurki i sadzimy sobie, nie wiem, truskawki, czy co tam chcemy, albo musimy to zwinąć, tak? Więc no niby fajniej, bo zostaje nam ten materiał do wyściółkowania na przykład w innym miejscu, ale nie ma z tego pożytku w sensie żyzności, wręcz przeciwnie. Jakby nie było, jest to w pewnym sensie materiał sztuczny, I być może, że z deszczem, z wodą też jakieś świństwa nam się tu wymywają. Tak jak mogą się delikatnie wymywać jakieś dziadostwa z kartonów, z tektury, która może w sobie coś tam zawierać, z jakichś tuszy, pozostałości i tak dalej. Chociaż my używaliśmy kartonów czystych, bez żadnych nadruków, bez laminatów, bez niczego, no to jednak kartony w pewnym procencie są robione na przykład z makulatury i nigdy nie wiemy, jaka ta makulatura jest. No, bywa różnie. Myślę, że pod kątem chemicznego dziadostwa to może tu być podobnie. Bo tak się mówi, że coś jest nieszkodliwe, nieszkodliwe, wodę nam się sprzedaje w plastikowych butelkach, że taka fajna, poręczna i w ogóle, a potem się okazuje, że niestety tam jakieś świństwa sobie się wydzielają do tej wody i to jest niezdrowe. Dobra, nie będę kombinował, po prostu zaglądam, co tu się dzieje pod spód. Może tu gdzieś tak na środku, żeby tu, gdzie te miejsca są niby takie bardziej, no dalej od reszty, tak środek powiedzmy. To gdzieś tutaj zajrzymy, co tu się dzieje. Ano, kochani, nic. Kompletnie nic. Na razie, moim zdaniem to jeszcze powinno tutaj leżeć z rok, bo zobaczcie, więcej nam zaczyna rosnąć tu perz niż gdzie indziej, albo przynajmniej w takim samym zakresie. Dlaczego? Widzimy, że tego typu agrowłóknina, być może to widać na kamerze, częściowo przepuszcza światło. Trochę. Nie całe oczywiście, w dużej mierze zacienia, ale jednak trochę to światło nam tutaj przepuszcza. Dlatego mają jak fotosyntezę przeprowadzać rośliny. Ogrzewa, bo jest to ciemne, czarne, jak jest słoneczko, to nam tutaj już zaczyna powoli, nie wiem, czy to będzie tak widać, ale powoli jest coraz więcej tych chwastów już tutaj rosnących niż na przykład w glebie obok, gdzie jeszcze, widzicie tutaj, mam nadzieję, że widzicie różnicę między tym, co jest tutaj, a postaram się szybciutko przesunąć ekran, a tu już nam rośnie, tak? I teraz pytanie, poprzebija nam się to, czy nie? Czy jeżeli poczekamy jeszcze z rok, czy pół roku, czy może nam się to tutaj, że tak powiem, zdusi i użyźni nam teren, czy też nie? Nigdy nie wiadomo. Wadą też tej agrowłókniny jest to, że ona jest cieniutka, ta u nas 50, i jak się chodzi, o tutaj powiedzmy widać, jak są takie chwasty, tu chyba kruszyna przebiła, no po prostu się robi dziury w tym, tak? I to akurat to już jest padnięte, ale można narobić dziur i nam wyrośnie nad włókniną. Jak zaniedbamy, to ten krzew będzie jeszcze miał bardzo dobrze tu, bo wyrośnie nam, będzie ogrzewany. Przez to wyrośnie nam ponad to, a tu ma wyściółkowane i trochę może przygłuszone te chwasty, może nie. Ciężko mi powiedzieć. Jestem bardzo zawiedziony tym, co się tutaj dzieje. Ja to robię przy was, żeby nie było, że jakaś ustawka jest. To robię to przy was. Mam nadzieję, że to widać, że nic nie było ruszane. Tu może mniej widać, ale to może udowodnię przy słomie. Bo sam jestem ciekaw, co teraz się będzie działo tutaj. Powiedzmy, że idziemy na środek mniej więcej też. Chyba widać, że nic nie ruszałem, tak? Mam nadzieję, że mi wierzycie na słowo.
I tak, no dobra, no odgarniamy, zobaczymy. Na pewno dużo wilgoci. Dokopujemy się do kartonów, które jeszcze nie zostały przerobione do końca, ale już są na tyle rozwalone, że zobaczcie, mogę je, o, na cząsteczki, wręcz pod wpływem grawitacji samej nam się rozwalają. Na pewno dodatkowy plus tej tektury tutaj jest taki, że ta tektura zwabia dżdżownicę i urzeźniają nam one glebę tutaj, przerabiają. Ciężko mi nawet zajrzeć, jest, widzicie, tak pod spód, ale zobaczmy, co tu się dzieje. Czy tu znajdziemy jakieś chwasty, które zaczęły odbijać, czy nie. Na razie nie mogę takich chwastów znaleźć, widzicie sami. Za to ziemia tutaj na oko, a teraz sprawdzam przy was, zobaczymy, co się dzieje. Jestem w stanie ją wziąć bez żadnego problemu i o, rozsypać. A to też było to samo miejsce. Tutaj wszędzie jest tak, jak i tam było. Teraz dla porównania. Mamy chwasty w większej części martwe już. Oczywiście nie wszystkie na pewno, bo jakieś pnącza tutaj kawałeczki perzu czy czegoś na pewno gdzieś przetrwały. Są takie miejsca, gdzie jeszcze to wymaga trochę więcej czasu i gdybyśmy teraz na przykład to odsłonili całe, podejrzewam, że tam, nie wiem, no 50%, 40% czy ile tego wszystkiego by z powrotem nam odbiło, ale na pierwszy rzut oka, no zrobimy jeszcze w drugim miejscu, żeby nie było jaj, no na przykład gdzieś tutaj, tak, żeby nie było, że sobie znalazłem jakieś miejsce. Tu mamy taki karton, o, taki bardzo gruby karton, ale też się rozwalał bez żadnego problemu. I co tu mamy? Dokładnie tę samą sytuację. Bez większego problemu jestem w stanie wziąć tę ziemię w garść i zobaczyć, że większość chwastów jest martwych. No i po prostu ziemia już jest praktycznie przygotowana do tego, że można by było tutaj coś wysiewać. Oczywiście najlepiej jakby było jeszcze dłużej. A nie sprawdziłem, nie spróbowałem szarpnąć tej ziemi pod włókniną. Gdzie to było to, co tutaj jest? To, co ja tutaj brałem? No tutaj zobaczcie, co się dzieje. Nic się nie dzieje. Wszystkie chwasty trzymają się bardzo mocno ziemi. Nie jestem w stanie zrobić tutaj dziury ręką w żaden sposób. Niestety bardzo jestem tym zawiedziony, bo więcej wyściółkowaliśmy agrowłókniną. Miałem co do tej metody dużo większe jakby takie przesłanki i nadzieje. To zobaczcie, tutaj dokładnie ta ziemia się zachowuje tak samo jak i pod agrowłókniną. To jest dokładnie to samo, tu się nic nie zmieniło, z tym, że tu jeszcze chwasty nie ruszyły, a tam już ruszyły, bo tam mają po prostu cieplej, przede wszystkim cieplej, ale też niestety myślę, że jest słabej jakości ta włóknina, dużo światła przepuszcza.
Bo one są zielone, one nie są białe, takie, które zwiastują jakby brak słońca, tylko już są zielone. Tu już zachodzi proces fotosyntezy, co jest bardzo niewskazane, jeśli chodzi o chwasty. Słuchajcie, podpowiedzcie w komentarzach, może trzeba użyć dużo lepszej agrotkaniny na przykład, a nie agrowłókniny o większej gramaturze i jakiś tam dłuższy okres czasu czy coś, bo to nie jest tak, że ja chcę teraz to oczerniać, bo ja bym wolał, żeby to działało lepiej, dlatego że ja mogę właśnie, to jakby tutaj było lepiej niż tamto, ja bym sobie to zdjął, przesunął gdzieś indziej na kolejny rok powiedzmy, a tutaj już siał, czy wysadzał roślinki, a ja tu nic nie mogę zrobić, tutaj właściwie nic się nie zmieniło, wręcz przeciwnie, jest jeszcze gorzej. Zobaczcie różnicę pomiędzy tym kawałkiem niewyściółkowanym, a tym. Mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie, ile nowych roślinek rośnie tu, a ile tu. Dwa razy więcej tu jest niż tu. To jest ten sam teren. Zobaczcie, to wszystko już weszło w proces fotosyntezy. Jest marzec. Zobaczcie, ile tego jest. A tu połowa tego. Jeszcze takie porównanko wymyśliłem, póki jest niewyschnięte. Odsłoniłem tu, gdzie była agrowłóknina, tu. I odsłoniłem ten kawałek tutaj tylko, gdzie słoma i tektura. Tu mieliśmy poletko gryki wszędzie, która nam zlikwidowała dużą część chwastów w ogóle. Bo widzicie, tutaj mamy no niewiele tego perzu i innych chwastów w porównaniu do tego czegoś. No to gryka naprawdę nam tutaj bardzo dużo pomogła, ale to jest ten sam teren. Jakie są różnice? Na pierwszy rzut oka od razu widać wilgoć. Duża wilgoć, zero wilgoci. To jest wszystko suche. Teraz mamy tak. Tam ziemia taka wygląda, jakby była kompostująca i tak dalej. Praktycznie zero chwastów. Zero. Nie widzę tutaj w ogóle chwastów. Tutaj widzę, pomimo że to jest poletko po gryce, to widzę te chwasty. Jeszcze zobaczę, jak tu by się szpadelkiem walnęło. No jednak stwierdziłem, że może lepszym rozwiązaniem będzie kopanie widłami. Będzie bardziej to takie obiektywne, takie no do sprawdzenia, fajne. Słyszeć pewnie nie słyszeliście, ale tu mi pękały korzenie, jak wyrywałem to. Trochę było ciężej, nie wiem, czy to widać akurat jest, ale troszkę ciężej mi to było. Tam poszło to bez problemu i widzę już taką różnicę, że tu to wszystko mi się, zobaczcie, rozwala na kawałeczki. Tak? Mam taką ziemię, można powiedzieć, rozwaloną. A tu Takie kępy mi jeszcze powychodziły. O, też się trochę rozwalają, ale widzicie, takie mi się grudy sklejone jeszcze korzeniami. Takie kawały duże, o. Pyk. Które też się oczywiście da po jakimś tam czasie rozwalić. No ale tutaj, a widzicie jeszcze ile korzeni, ile pędów, takich może już niektóre też martwe, żeby już nie narzekać tak na tę metodę, no ale trochę ciężej. Tutaj nie ma czegoś takiego, tu wszystko jest o luźniutkie, napuszone, nie ma w ogóle takich kawałów dużych. No nie mogę znaleźć, tak, więc widocznie ich nie ma, albo po prostu złe miejsce, no nie wiem. Próbuję jeszcze coś znaleźć, żeby uchronić tę metodę z agrotkaniną, z agrowłókniną właściwie przed moją krytyką, ale ciężko mi, naprawdę mi ciężko. Słuchajcie, żeby nie było, znalazłem dużą wadę tego. Może się okazać, że słoma jest pryskana jakimiś świństwami. No ale też jest łatwe rozwiązanie w sumie. Bierzemy słomę z zaufanych źródeł, od sąsiada, gdzieś tam od rodziny, czy takich miejsc, w których wiemy, że nikt nie pryska. Ewentualnie można użyć siana, można użyć innych materiałów ściółkujących, które będą nam tutaj, na przykład zrębki, które będą z jakiegoś bardziej sprawdzonego źródła. No wbijam te szpilki z powrotem, zostawiam to jeszcze na jakiś czas. Mam nadzieję, że może przyjdę któregoś dnia i zobaczę, że jednak te chwasty pod tą agrowłókniną nie rosną dalej, tylko po prostu tam się zaczynają dusić w swoim towarzystwie. Po co to w ogóle było? Po to, żeby się chwastów pozbyć. To w taki sposób, że nie będziemy ich tu wyskubywać i wyrzucać, tylko właśnie w prosty sposób. Wyściółkować i pozwolić im tutaj zdechnąć na tej glebie, na której rosły, żeby nam samym swoim cielskiem użyźniły. No więc podsumowując, ale żeby się nie powtarzać i nie mielić tego samego, to tylko powiem, że u nas w tym roku porównanie takich metod, jak my zrobiliśmy z takim materiałem, jaki mieliśmy, zdecydowanie wygrywa słoma z tekturą. Agrowłóknina, można powiedzieć, że jeszcze nam tylko zaszkodziła tym, że gdybyśmy chcieli już tutaj coś sadzić, to obok teren mamy bez chwastów już odbijających przez temperaturkę, a tutaj już nam zaczęły rosnąć. Jak to teraz zdejmiemy, to niestety, ale słoneczko im pomoże w proces fotosyntezy, ciepełko było, jest szansa, że tylko będą jeszcze mocniejsze, więc w naszym przypadku, mówię, konkretnym tym doświadczeniu zdecydowanie polecam bardziej jakieś takie ściółki naturalne. Powiedzcie, czy wy robicie takie doświadczenia, jak to się u was sprawdza, może u was ta agrowłóknina dużo lepiej się sprawdza, może ja popełniłem jakieś błędy, podpowiedzcie ludziom, Jak zrobić tamtą metodą, żeby było dobrze. Jak ktoś ma doświadczenia z taką, również proszę napisać, jest to dla mnie ciekawe, bo sami widzicie, sprawdzam. Postanowiłem jeszcze zrobić kolejne wydłużenie tego eksperymentu, więc mamy rzucone kostki całe, a teraz jeszcze mam trochę słomy na zbyciu i ja sobie powysypuję. Nie wiem, czy mi się uda tu całe to zasypać do końca, ale zobaczymy, może mi się uda. Zobaczymy, no ileś tam wysypię, kiedyś wam pokażę ile. Właśnie teraz jest ten okres taki, kiedy chwasty by sobie już rosły. No to zobaczymy, czy uda nam się tą samą tą słomą tutaj coś zdziałać. Musi być to dosyć gruba warstwa, takową postaram się wysypać tu. No, udało mi się bez problemu znaleźć wystarczającą ilość słomy, to znaczy wystarczającą, no tyle samo wrzucaliśmy tam. Pytanie, czy wystarczy to, czy musi być tutaj warstwa grubsza. To jest około powiedzmy 20 cm, ale na dobrą sprawę jak się po tym pochodzi, to zostaje, nie wiem, z 7. Hejka, sklejka i naklejka. Jest kolejny dzień, uciekłem z domu, żeby tu coś porobić, bo już mam domu dosyć. Wpadłem na kolejny pomysł. Słuchajcie, z tym ściółkowaniem i z tym pozbywaniem się chwastów. Podejrzewam, że podzielę wam jakoś ten materiał, bo jak będę tak co chwilę wpadał na nowe pomysły i czekał na efekty, to za 10 lat wam w ogóle wrzucę ten film. Mamy tutaj kolejny jakby teren, który również będziemy chcieli wykorzystać pod różne uprawy, że tak powiem. A przynajmniej pod testy. I co tu mogę zrobić? A wpadłem na taki pomysł, że mam tam taką stertę liści, którą nam przywieziono busem i wywalono tam. Powoli się będę pozbywał tych liści stąd i przerzucał je na tamtą stronę i wyściółkuję je dokładnie tak samo jak przed chwilą nimi wyściółkuję glebę, dokładnie tak samo jak przed chwilą tą słomą, czyli bez żadnych kartonów. Przestało na sekundkę padać, więc mogę wam pokazać, co tutaj już zrobiłem, bo wcześniej nagrywałem, ciągle leję, nie chcę kamery zamoczyć. O, już kropi znowu. No ale trudno. Około 30 taczek tutaj już wykipowałem. Muszę to jeszcze trochę porozgarniać, bardzo gruba warstwa, teraz jest tu nawet do 34, no prawie że 40 cm w niektórych miejscach, ale to porozgarniam, to będzie gdzieś tak z 25, a potem się ubije pewnie do 10, także no mniej więcej te 25-30 metrów kwadratowych to spokojnie tutaj będzie z tego materiału. To trochę porozgarniałem, nie chodzę po tym, nie chce mi się, to się ubije od deszczu, od grawitacji. Mamy około 20 centymetrów, nawet trochę więcej niż ta słoma tam. Może z 25 w niektórych miejscach, ale widzicie, taka największa góra, się na nią wejdzie, to się mocno ubija. Liście mają o tyle zaletę, W porównaniu do tamtych rzeczy, że tutaj nie powinno być chemii. Teoretycznie oczywiście zawsze może drzewo pochłonąć jakieś substancje, spaliny różne samochodowe czy coś, ale teoretycznie nie powinno mieć tutaj zbyt negatywnego wpływu. Myślę, że dostarczy ta warstwa tutaj sporej ilości próchnicy. No i dobra, na dzień dzisiejszy to mam tyle, co chciałem Wam przekazać. Jeżeli wymyślę jeszcze jakieś inne rzeczy do ściółkowania, ja po prostu zrobię jakby trzecią część tego filmu. Teraz jest podsumowanie tamtych i jakby rzut następnych materiałów, podsumowanie agrowłókniny, słomy, a ściółkowanie i kartonów, a ściółkowanie słomą i liśćmi teraz sobie wymyśliłem. W następnym jakby odcinku powiem, jak to się sprawuje. Nie chodziłem z miarką, ale wyliczyłem krokami, że pomiędzy, no gdzieś około 170-180 metrów powinniśmy mieć w tej chwili wyściółkowane, nawet do 200, bo trochę tutaj oszukałem, bo na tym, co już mieliśmy wyściółkowane, powstały grządki, więc to też jest jeszcze 10-20 metrów kolejne. Także można by uznać, że już żeśmy około 200 metrów wyściółkowali tego terenu, może nawet więcej. Mam nadzieję, że się podoba. Dajcie znać, czy chcecie mieć takie odcinki z tego ściółkowania, kolejne moje gdzieś tam pomysły i ich efekty. Do zobaczenia. Pa, pa.